Kolejny komentarz mamy, patrzcie. Dobra robota, panie Danielu. <clears throat> Wiem, że jest pan gorącym orędownikiem metody naukowej, więc teraz czekam na tezę, model teoretyczny, wykaz zmiennych, którymi manipulowano, opis efektów pozostałych wielu, wielu prób, bo te nagrania z pewnością nie są jedynymi, bo te nagrania z pewnością nie są jedynymi, opis efektów całego eksperymentu wraz z dokładnymi wzorami, wnioski. Kurwa, a czy ja coś twierdzę? Ja tylko nagrałem film do własnej interpretacji. Po co ten wpis w ogóle ma wnosić tutaj? Z pewnością jest pan w stanie dostarczyć te dane, bo jako osoba poważnie podchodząca do tematu zdaje pan sobie sprawę, że bez nich ten film nie jest wiele wart. Ale on ma być coś wart? Co to znaczy wart? Przecież kurwa, ty nawet nie wiesz, jakie ja intencje miałem w tym filmie. I naprawdę, i nawet zobaczcie na to, samo czytanie komentarzy przez kogoś, kto nawet nie zapoznał się z tym, o czym ja mówię. Samo wchodzenie i czytanie komentarzy. Ja nawet niektórych to gorąco namawiam do tego, aby nieraz nie czytali komentarzy. Wiecie, jaka to jest influencja? Niektóre komentarze? Z jednej i z drugiej strony, bo teraz nawet, bo ja nie mówię tu, ja nie chcę teraz robić obozów, nie? Że tam tacy i tacy. Nie, nie, nie. Ale wszystkie komentarze mogą mylnie dawać wrażenie osobie postronnej, powiedzmy, co tu się tak naprawdę odpierdziela na tym kanale, nie? Jak można sobie łatwo wyrobić zdanie, to też jest ten problem tej interpretacji, że ludzie za szybko chwytają za to wszystko, nie? Bo ktoś przeczyta jakiś pierwszy, lepszy wpis i już będzie myślał, a to oni coś takiego, wiecie, o co chodzi, nie? No ale ten komentarz z tymi podpunktami, ale po co to? Dlatego ja to potraktowałem trochę teraz jako eksperyment socjologiczny ten film tak naprawdę, nie? Bo nawet kurwa nie wiecie, po co ja to nagrałem, nie? Co ja chciałem przekazać? Zobaczcie, ile tu już mamy strawmanów nasadzonych, tych chochołów takich, nie? W ogóle czepianie się, żeby tylko, widzicie, to już gotową opinię ktoś ma, już gotową interpretację ktoś ma swoją, wnosi ją tutaj i innym na przykład daje do myślenia, o faktycznie, no kurwa, nie ma tezy, nie ma modelu teoretycznego, co ten film ma wnosić? Ale w pierwszej kolejności, czy ten film czegoś dowodzi albo coś wnosi?
Proszę go zinterpretować samemu. To tak jak kurwa widzisz słońce na niebie albo księżyc, tak? No i to teraz podstaw to, nie? No i widzisz to. I po prostu widzisz i sobie to interpretujesz, nie? To jest tak, tak proste. Obserwuję coś i sobie to interpretuję. Czy ja coś tutaj chciałem udowodnić za pomocą tego filmu? Nie. No nawet jeśli, to nawet nie wiecie co. Albo wiecie, ale nie wiecie, czy to samo miałem na myśli. A wiecie dlaczego? Bo to jest wasza interpretacja, wasza. To do was to jest, wasze, wasze, wasze. Ja mogłem tutaj chcieć pokazać wam przekazem podprogowym na przykład, że pod tą kapotą tutaj jest coś ukryte, tak? Albo że na przykład tutaj jest jakiś napis na mojej bluzie, który sprawi, że będziecie kupowali logo firmy, że pójdziecie do sklepu i nie będziecie wiedzieć, skąd kupicie też taką bluzę, nie? A nie będziecie pamiętać, gdzie kurwa to widziałem? Gdzie ja widziałem ten napis Tokyo Laundry, nie? Gdzie kurwa, skąd, gdzie to było, gdzie to było? Może to był przekaz podprogowy. Może chciałem zareklamować... O kurczę, co ja zrobiłem? Może chciałem zareklamować gumy oporowe do treningu. Z tego. Z Decathlonu. Tutaj jest logo Decathlonu na przykład, nie? Może chciałem. Może chciałem wam pokazać, że na przykład jestem szeroki w klacie. Nie jestem wcale, <laughs> ale wiecie, bo takie wrażenie mogłem mieć, żebyście się mnie bali, że ktoś będzie chciał się ze mną spotkać, to by kurwa, ale to jest gościu, nie? Zara jak pierdzielnie, to zobaczcie, nie? Taki kurwa chłop. I on tutaj idzie z tą gumą. Nie? O, zobaczcie tutaj. O, tak, pokazuje, co będzie robił, tak tą gumę rozciągnął, nie? Nie, oczywiście nabijam się, ale wiecie, o co chodzi. No kurwa, prawda, prawda.